Mateusz dwa tysiące pięć Studio przedstawia serial Rodzina Hopińskich. Odcinek piąty, Dziadkowie. A prośbę do tego odcinka wysłał Indyk Gul.
Chyba ten dzień będzie nieudany dla nas, nie sądzisz, kochanie?
Masz rację, Anna. Przez Kasię ten dzień będzie zmarnowany i stracony.
Dokładnie. Ty idź już do pracy, a ja zawiozę Justyną, Dawidem, Szymonem i Kasią do szkoły.
Widzimy się później po południu, Anna. Miłego dnia przy pracy.
Po południu, kiedy Justyna, Dawid, Szymon, Kasia i Jan dotarli do domu.
Więc Justyna, jak było dzisiaj w szkole?
Było bardzo dobrze, tata. Ja dostałem piątkę z matematyki.
Dobra robota, córeczko.
Więc Dawid i Szymon, co u ciebie słychać po szkole?
Bardzo dobrze, mamo. Ja dostałem czwórkę z matematyki.
A ja dostałem piątkę minusem z matematyki.
Bardzo cieszę się, synek, że bardzo dobrze się zachowywałaś w szkole.
A Kasią jak było? A gdzie się podziała Kasia? Powinna być już w domu ze szkoły, a tu znowu jej nie ma.
Za żadne skarby nie wejdę do domu, ponieważ mi się nie chce. Zostanę sama tutaj w korytarzu i nikt mnie nie zaczepia.
Kasiu, a co ty tutaj robisz sama na korytarzu? Nie powinnaś być w domu.
Dzień dobry babciu i dziadku. Jaki miły, piękny, słoneczny dzień, prawda?
Dzień dobry to się zgadza, no ale sama na korytarzu mieszkaniowym to się nie zgadza.
Mogłabyś nam powiedzieć, dlaczego stoisz sama na korytarzu? Powiedz mi prawdę.
Mogę to wytłumaczyć.
Tu nie ma czego wyjaśnić. Idziesz z nami do waszego mieszkania. Bez dyskusji.
Dobrze, idziemy.
Później, kiedy dziadkowie i Kasia weszli do mieszkania Hopińskich. Justyna, Dawid i Szymon przewitają się babcią i dziadkiem. Tata Kasią mam wszystko rozmowy, nie weszłaś do domu po szkole z sama w korytarzu. Zobaczmy, co się wydarzy.
Cześć mama i tata. Jak miło mi poznać, cieszę się, że do nas przyszliście.
My też się cieszymy, synku. Fajnie, że tutaj się przeprowadziliście.
Cześć babciu i dziadku. Jak miło mi poznać. Bardzo się cieszę, że postanowiliście tutaj przyjść.
My też się cieszymy, wnuczek. Wasze nowe mieszkanie jest urocze i przyjemne.
A co do Kasiu, widzieliśmy ją na korytarzu mieszkaniowym, kiedy tu przyszliśmy do was z wizytą. Co zrobiła tym razem? Stała zupełnie sama w korytarzu mieszkaniowym. Babciu, dziękuję za tę informację. Moja mąż zajmie się Kasią, a ja w międzyczasie zaparzę dla was herbatkę. Możecie usiąść razem z Dawidem, Szymonem i Justyną, aby ze sobą porozmawiać. Wypijemy z chęcią. Oczywiście, że chcemy porozmawiać z Dawidem, Szymonem i Justyną.
A zatem, babciu, opowiesz nam, jak to wszystko się zaczęło w twoim życiu?
Oczywiście, że wam wszystko opowiem. A więc zaczęło się tak.
Kasia, za to, że nie weszłaś do domu po szkole i do tego jeszcze sama stałaś w korytarzu, dostajesz tydzień kary. A teraz marsz do pokoju i przemyśl sobie, co zrobiłaś.
Dobrze tato, jak sobie życzysz.
Koniec odcinka piątego. W następnym odcinku Kasia idzie do szkoły.